Witam przy moich pięknych, cudownych winogronach. To jest, to jest strona białych winogron Chardonnay. I proszę zobaczyć, jakie piękne poodbijały. Niektóre dopiero teraz odbijają, ale niektóre wspaniale odbiły. Proszę zobaczyć, na jakim tle one rosną. Tuż za siatką mam piękne, polne kwiaty. I margaretki, i chabry, i maki, i jeszcze inne różne piękne rośliny. A tutaj moje winogrona, proszę, jak one cudnie sobie odbiły i rosną. Mając takie towarzystwo z drugiej strony, no nie pozostaje im nic innego, jak dorównać pięknem. E, tak, i wzrostem, i wszystkim. Po prostu jestem, proszę zobaczyć, jakie, jakie cudowne są te kwiaty polne. I tak wokół mojej całej posesji takie właśnie widoki mam. Tutaj o, pięknie mi odbiły, proszę, jakie kwiaty polne. Tutaj razem z moimi pięknymi winogronami. Proszę, tam dalej. I tu po lewej stronie są czerwone, merlot, czyli merlot, jakby Polacy by przeczytali. Tam są o, chabry, one po tej stronie jakby jest mniej troszeczkę e, różnorodności w tym momencie kwitnących, ale one już zaczynają kwitnąć, więc idę z powrotem. Te w ogóle wspaniale wszystkie, oprócz jednej, która słabiej e, rośnie. Zresztą te małe to są właśnie te poobgryzane przez sarny i zające, czyli one jakby odbijają znów od zera, od tej, e, od tego pnia swojego. Więc i tak jestem zadziwiona, że tak pięknie odbiły. To, to była właśnie przyczyna, dla której wsadziłam tutaj siatkę pomiędzy te słupki, bo, bo generalnie miałam tylko słupki i linki stalowe dla podtrzymania winogron, ale musiałam siatkę jednak, bo oprócz sarni, zajęcy, które mi obgryzały po prostu do pnia moje te winogrona, to jeszcze dodatkowo dziki mi tutaj strasznie ryły i musiałam coś zrobić. Ale w związku z tym jest, jest pięknie tuż za siatką i przed siatką i tak sobie one współistnieją razem. Widzę, że nawet się lubią, <laughs> nie ma problemu. Kwiatki są, one będą bardziej obficie kwitły, bo, bo widzę, że już pąki są i będą pięknie kwitły wkrótce.
Te kwiatki na zewnątrz, mówię. Natomiast winogrona jeszcze nie mają kwiatów. Ja nie wiem, czy będą miały. Oto taka słabsza jest tutaj. Ale ona też już wigoros, wigor, wigoru nabrała. Tu jeszcze jedna słabsza. O, ale już nabiera wigoru. I to, to są moje piękne winogrona w towarzystwie absolutnie niewiarygodnie pięknych kwiatów polnych. No po tej stronie to, to rzeczywiście święc, święc, święcą triumfy. Nie wiem, dlaczego akurat ta strona jest bardziej okwiecona, już wcześniej kwitną, a tam dopiero zaczynają. No, natura wie, zna swoje drogi i swoje motywacje. W związku z czym, no nic, no czekamy, jak winogronka będą się w tym roku zachowywać, ponieważ jestem teraz już na miejscu, więc mogę je dopatrywać. I, i tyle. I no jestem bardzo zadowolona, choć byłam sceptyczna na wiosnę. Bałam się, że w ogóle nic mi tu nie przeżyło po tak silnych mrozach, jakich tutaj w tym roku te biedne winogrona doświadczyły. Okazało się, że dały radę. Białe są słabsze, jak widzę, bo więcej białych jest takich bardzo słabych i być może odbiją, a być może niektóre już nie odbiją. Tam widzę, niektóre odbijają, niektóre jeszcze nie, chyba ze dwa albo trzy to w ogóle nie widać, żeby coś chciały robić, więc być może, że nie odbiją, ale podlałam właśnie te słabe i zobaczymy. W każdym razie to na tyle o winogronach z raju i do zobaczenia następnym razem. Hej!